siódmego września miejscowi Niemcy z Rogoźna wywlekli z domu sześćdziesięciosiedmioletniego weterynarza Stanisława Kolanusa. Przywiązali mu sznur do szyi i ciągnęli samochodem wokół placu. Dzień dobry. W ostatnim moim filmie opowiedziałem o nieznanych akcjach sowieckich grup desantowych w Wielkopolsce. Działy się one podczas drugiej wojny światowej. Program się podobał, otrzymałem bardzo dużo ciekawych maili, za które dziękuję. Przy okazji kręcenia tego materiału natrafiłem na wydarzenia w leżącym pięćdziesiąt kilometrów od Poznania Rogoźnie. Kiedy je analizowałem, zrozumiałem, że okupacja tej miejscowości jest typowym przykładem terroru niemieckiego, jakiemu poddane były wszelkie miasta Wielkopolski i również centralnej części kraju. Mało się o tym mówi. Posłuchajcie historii nieznanej. Rogoźno to urokliwe miasteczko żyjące poza wielkomiejskimi wpływami Poznania. Przed wojną żyło się tu dostatnio i spokojnie. W tym filmie będą się przewijały unikatowe dawne zdjęcia i widokówki ze zbiorów działu historycznego Muzeum Regionalnego w Rogoźnie imienia Wojciechy Dutkiewicz. Za to serdecznie dziękujemy. W Rogoźnie zamieszkiwała mniejszość niemiecka. Było to wynikiem zaborczej pruskiej polityki kolonizacyjnej. Przypominamy, że na czterech mieszkańców Wielkopolski jeden był Niemcem. drugiego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, tuż po napaści Niemiec na Polskę, kapitan Oleszek, dowódca Rogozińskiej Kompanii Obrony Narodowej, wydał odezwę. Nakazywała ona internowanie miejscowych Niemców jako zakładników. Było to zabezpieczenie dla ludności polskiej. Oleszek wiedział bowiem o bestialskich atakach lotnictwa Luftwaffe na bezbronnych cywili. Tragiczne konsekwencje tej odezwy wkrótce odczuli Polacy w Rogoźnie. Podczas internowania doszło do śmierci paru Niemców. Zapewne stawili oni obrony narodowej zbrojny opór. Gdy Wehrmacht wszedł do Rogoźna, Niemcy rozpoczęli krwawą zemstę na Polakach.
Wrzesień tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku to dziesiątki egzekucji na mieszkańcach Rogoźna. Bez winy, bez sądu. Wystarczyło, że nie mieli dokumentów. To dopiero historia. Okupant, który najechał na Polskę, karał za brak dokumentów. Jakim prawem? Okupanci bardzo szybko zniemczyli polskie urzędy. Zamiast polskiej poczty była poczta niemiecka. Listonosza Ignacego Rozmarynowicza utopiono w rzece Wełnie. Zniknęły polskie nazwy ulic. Nagle powstał Adolf Hitler Platz i Hermann Göring Straße. Poodbierano Polakom i Żydom sklepy. Dostali je w prezencie tak zwani kombatanci. Żydów wywieziono już na początku września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Niemcy w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku zbezcześcili cmentarz żydowski, a nagrobki posłużyły im do brukowania ulic. To typowy, zdegenerowany proceder, którego dopuszczali się hitlerowcy w całej Polsce. Pierwszy okupacyjny burmistrz Rill, z zawodu młynarz, bez powodu zastrzelił bezbronnego siedemnastolatka na oczach matki. Za co? Bo się panu burmistrzowi nie spodobał. To wystarczyło. siódmego września miejscowi Niemcy z Rogoźna wywlekli z domu sześćdziesięciosiedmioletniego weterynarza Stanisława Kolanusa. Przywiązali mu sznur do szyi i ciągnęli samochodem wokół placu. Sznur się zerwał, a ciało Kolanusa roztrzaskało się o mur. Jego jedyną winą było to, że powrócił do miasta z ucieczki. To nie jedyna ofiara. Wielu ludzi wracających do Rogoźna rozstrzeliwano na miejscu. Szczególnie polowano na członków Obrony Narodowej, która ukrywała się wtedy w lasach. Jak ich nie aresztowano, to karę śmierci otrzymywał ktoś z rodziny. Tak z rąk niemieckich oprawców ginęli niewinni ludzie. Niemiecka działalność pedagogiczno-oświatowa w Rogoźnie polegała na umieszczaniu polskich dzieci w tak zwanej Polenschule. W ramach zajęć dydaktycznych dzieci albo harowały w polu jak niewolnicy, albo śpiewały niemieckie pieśni. Elementem pedagogiki była dla nieposłusznych dzieci chłosta. Ba, te dzieci to i tak miały szczęście. Z Rogoźna pod pretekstem badań wywożono matki z dziećmi do innych miast. Jeżeli dziecko było zdrowe i pasowało do himmlerowskiego wzorca rasowego, odbierano je matce i wywożono do Niemiec, gdzie przywłaszczały je bezdzietne niemieckie rodziny. Wiele polskich dzieci uratowali w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku żołnierze polscy walczący we Włoszech, opiekując się nimi i wysyłając do rodzin w Polsce. Niewiarygodne? Tak, to fakt. Znamy nazwiska tych dzieci i mamy ich relacje.
Oryginalnym niemieckim rozwiązaniem była też loteria z zakładnikami. Okupant wybierał dwóch mieszkańców Rogoźna na zakładników. Jeżeli w ciągu dwudziestu czterech godzin żadnemu Niemcowi w okolicy nie spadł włos z głowy, zakładników zwalniano, a zastępowało ich dwóch następnych Polaków. Jeżeli coś by się stało niemieckiemu obywatelowi Rogoźna z ręki Polaka, to zakładników natychmiast rozstrzeliwano. W mieście kursował też omnibus. Gdy wsiadali do niego Niemcy, Polacy musieli ustąpić im miejsca. Musieli też kłaniać się umundurowanym Niemcom. Wyobraźcie sobie, dorosły człowiek kłaniający się smarkaczom z Hitlerjugend. Po prostu rasa panów. Gestapo desperacko próbowało przeniknąć w szeregi wielkopolskiej konspiracji. Ciosem dla podziemia było zwerbowanie jako agenta podporucznika Adama Wiśniewskiego, pseudonim Sęp. Ten komendant obwodu Armii Krajowej w Obornikach okazał się pospolitym zdrajcą. Wydał konspiratorów z Obornik i Rogoźna. ósmego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku Gestapo rozbiło rogoziński oddział A K. Niemcy uratowali Wiśniewskiego przed wyrokiem podziemia i wywieźli go do Berlina. Oczkiem w głowie Niemców była miejscowa placówka Reichsarbeitsdienstu, Służby Pracy Rzeszy. Szczyciła się ona imieniem zasłużonego porucznika Rudolfa Bornhofa, który urodził się właśnie w Rogoźnie. Oficer ten dzielnie pomagał w podbijaniu i paleniu sowieckich wiosek. Tam też dokonał żywota. Zginął w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku koło wsi Miedwied. Na obóz niemieckiej młodzieży z łopatami uderzenie szykowała grupa legendarnego poznańskiego konspiratora doktora Witaszka. Uznano bowiem, że oddział okupacyjnych kopaczy z Rogoźna jest szczególnie wrogo nastawiony do Polaków. Witaszkowcy mieli zamiar zastosować radykalne środki. Między innymi przygotowane były specjalne bomby termiczne. Niestety akcja Gestapo w Poznaniu pokrzyżowała te plany, a grupa doktora Witaszka została rozbita. Gdy zbliżał się koniec wojny, do akcji przeciw Niemcom włączył się inny przeciwnik. Były to sowieckie oddziały desantowe.
dwudziestego dziewiątego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku doszło pod Rogoźnem do wymiany ognia między desantnikami i niemiecką żandarmerią. W efekcie zginął hitlerowski dowódca. Niemiecka ludność Rogoźna w panice zaczęła uciekać z miasta. Całe tabory Niemców wyjeżdżały w kierunku Poznania. Tymczasem rozwieszono plakaty grożące tym, co pomagają bandytom, bo tak nazywano wszelkich partyzantów, jak również i desantników, i oferujące nagrody tym, co ich wydadzą. Wielkopolanie z tych ofert nie skorzystali, gardzili nimi. Tak wynika z niemieckich dokumentów. Masowe akcje hitlerowców zaczęły jednak przynosić skutek. Osamotnione grupy desantowe były bezbronne, szczególnie tuż po lądowaniu. Akcja ta odbyła się pod wsią Owczegłowy. Desantnikami opiekował się tam leśniczy Józef Katafiarz. Nieudolna obława na sowieckich desantników, której skutkiem była śmierć nad Jeziorem Czarnym niemieckiego komendanta Bajera, nie tylko wystraszyła miejscowych Niemców. Ci, co nie uciekli z miasta, bali się wieczorem wychodzić z domów. Ciekawe jest, że również niektórzy mniej dzielni młodzieńcy ze wspomnianego Reichsarbeitsdienstu porzucili swoje błyszczące łopaty i uciekli na zachód. Fakt faktem, że gdy w trzech ciężarówkach przybyły oddziały radzieckie, to ochotnicy z miejscowego Reichsarbeitsdienstu stawili im zaciekły opór. Straty po obu stronach były bardzo dotkliwe. W Rogoźnie działalność konspiracyjna była utrudniona. Niemcy pojmali bowiem polskich zakładników. Wywieźli ich do pobliskiego klasztoru w Bąblinie. Każda akcja partyzantów przeciwko okupantom oznaczała śmierć jeńców. Konspiratorom w Rogoźnie pozostał bierny opór. dwudziestego pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku zawiązał się tam oddział Szarych Szeregów. To dzięki tym dzielnym harcerzom znamy miejsca straceń Polaków w pobliskich lasach. Młodzi ludzie notowali, gdzie znajdują się mogiły ofiar. Groziła im za to śmierć, szczególnie u schyłku wojny. Niemcy, widząc, że mogą ją przegrać, desperacko maskowali miejsca swoich zbrodni. W tym czasie Polacy zdołali zorganizować w Rogoźnie oddział samoobrony. We wsi Potuły na początku kwietnia doszło do tajemniczego wydarzenia. Nie wiadomo skąd nagle w okolicy wylądował oddział komandosów Fallschirmjäger. Jaki był cel tej misji, do dzisiaj nie wiemy. Trzeba to bliżej zbadać. Spadochroniarzy ujęto po paru dniach okupowania przez nich gospodarstwa miejscowego rolnika.
To tylko jedna z nieznanych lub mało znanych historii, które dla Was przygotowałem i niedługo zaprezentuję. Niemiecka okupacja Polski podczas drugiej wojny światowej nadal jest dla nas tematem trudnym i bolesnym. Nie możemy jednak zapomnieć o pewnych faktach. Jakimi bowiem bylibyśmy wtedy ludźmi? Bez pamięci, bez honoru, bez przeszłości posłuchaliście historii nieznanej. Do zobaczenia już niedługo w następnym filmie.